Miała być wielka renowacja, wyszła wielka fuszerka. Przynajmniej zdaniem tej części mieszkańców Piły, którzy nie docenili kosztownego remontu zabytkowej altany. Znajdująca się w parku miejskim secesyjna konstrukcja wciąż nie zachwyca, a cena tej, cóż, kontrowersyjnej rewitalizacji wręcz przeraża. Mowa o dwustu tysiącach złotych.
Wielki przetarg, wielka inwestycja, symbol miasta. Po prostu to wszystko okazało się nic niewarte. Tutaj altanki na działkach są ładniej odremontowane, z większą troską i zaangażowaniem.
Ale prace przebiegały pod nadzorem konserwatora zabytków i, jak podkreślają urzędnicy, zakończyły się pomyślnie, bo miały na celu przede wszystkim przywrócenie altanie pierwotnego wyglądu.
Program prac, który został opracowany i zakres prac, który został wykonany, był bardzo szeroki. Te elementy, które teraz mamy białe, zostały przywrócone do stanu pierwotnego.
Estetyka jest oczywiście kwestią dyskusyjną i gdyby ktoś chciał skorzystać z prawa do tej dyskusji, ma ku temu okazję. Umowa renowacji przewiduje czterdzieści osiem miesięcy na zgłoszenie ewentualnych zastrzeżeń, a tych raczej nie zabraknie.